Cześć, z tej strony Sebal77. Jesteśmy tuż przed Halloween. Jestem dziś z moją siostrą Sandrą, z moją kuzynką Wiką i jestem sam, Sebal77. Sandra, przedstaw się!
Cześć, jestem Sandra, siostra Sebala77.
Spokojnie, nie denerwujcie się, ona ma dopiero 5 lat, więc mogła się pomylić. A teraz Wiki.
Cześć, jestem Ziwi.
O, Ziwi, przepraszam.
Kuzynka Sebala.
Więc ona będzie mi czytać, ja będę odpowiadać. Zapraszam.
Jaki według ciebie powinien być smok? Nie da sobie w kaszę dmuchać, powinien być sprawiedliwy, powinien być zabawny, powinien być maszyną do zabijania.
Powinien być maszyną do zabijania.
Tak samo jak ja.
Kolejne pytanie. Aha.
Pominąłeś.
Aha.
Pominąłeś kilka pytań.
Sorry, sorry, sorry.
Oj, hopie. Co powinien robić smok, aby być najlepszy? Powinien być sprawiedliwy, powinien być najgroźniejszy w okolicy, powinien być dostojny, czy powinien być przyjacielski?
Powinien być oczywiście najgroźniejszy w okolicy. To jest kolejne pytanie. Tak.
Co powinien mieć smok?
Smok powinien mieć
Skrzydła, jasny kolor skóry, długi ogon, siodło.
Jasny kolor. Nie, skrzydła.
I believe I can fly. Jaki kolor powinien mieć smok?
Smok powinien mieć kolor.
Pomarańczowy, czarny, granatowy, niebieski.
Nie ma tego niebieskiego, więc dam.
A niebieski jest jak niebieski.
Aha, dziękuję ci, Ziwi. No i kolejne pytanie.
Jaki jest twój charakter?
Mój charakter jest.
Złośliwy, odważny, przyjacielski czy dziwaczny?
Ja myślę, że przyjacielski.
Jaki jest twój żywioł?
Żywioł mój jest
Ogień, ciemność, woda, ziemia.
woda.
Często się denerwujesz? Co? Ja i denerwowanie się? No, czasami się zdarza, bardzo rzadko. No pewnie, że tak. Wszystko doprowadza mnie do szału.
Najczęściej to w szkole się denerwuję na Kacpra Serafina. Pozdrawiam. <laughs> No, to.
Jesteś zdenerwowany. Co cię uspokaja?
Uspokaja mnie.
Wzdychanie, rozmowa z przyjacielem, nigdy się nie denerwuję, czy jedzenie mięsa?
Wzdychanie.
Smaug.
Smug.
Jesteś burzliwy, zły i wszędzie widzisz tylko zło oraz śmierć. Jesteś mimo tego, jak na smoka, bardzo dostojny. Pamiętaj, że agresją nic nie zwojujesz. Kiedy jesteś zły, spróbuj się uspokoić. Smaug? To mi coś mówi.
Dziękuję! Dajcie lajki, subskrypcje za te poczucie humoru. Jesteśmy dzień przed Halloween, godzina 19:05. Cześć!